Shall we begin?
Witam serdecznie. Chciałbym dzisiaj porozmawiać o problemach związanych z programem rekrutacyjnym, o oszustwach, jakie są dokonywane poprzez ten program, jak to zabija grę. Sami na pewno widzieliście graczy, którzy mają niewiele bitew, być może do 1000, do 2000, 3000 chyba max, gdyż takie konta są używane. Grają na zasadzie albo na początku bitwy się wywalają, 3 razy eri do przodu, bądź jadą się topią od razu, bądź stoją całą bitwę z tyłu i mogą się utopić na końcu, bądź stoją całą bitwę z tyłu i nie robią nic. Bitwa się przenosi w inne miejsce, cały teren jakby jest zdobyty, a i tak te czołgi zostają z tyłu i nic nie robią. Można do nich pisać, pingować, można głosowo próbować, nie ma żadnej reakcji. Większość youtuberów się zastanawia, dlaczego tak się dzieje, próbują banować tych graczy, a to jest tylko ułamek tego, co widać, co my widzimy, a jeszcze jest procent, gdzie jest to robione w sposób poprawny i tego w ogóle nie można dostrzec. I teraz tak, w jaki sposób? Ja zrobiłem na test tego, na ten odcinek specjalnie konto, zagrałem ponad 100 bitew i założyłem nowe konto plus jeszcze konto rekruta. Rozegrałem 100 bitew i rzeczywiście wszystko to, co doszło do mnie, jest prawdą. Czyli można sobie na głównym koncie zrobić samemu rekruta, zrobić na tym koncie, bo tam się dostaje piątkę za wpisanie kodu, piątkę Churchilla premkę, plus można sobie wziąć za zrobienie podstaw programu rekrutacyjnego czołg piątego poziomu, czyli bierzemy na przykład artylerię i właśnie zestaw, który jest praktycznie niewykrywany w bitwach, czyli light arta, dlatego te arty tak się topią, bo jeżeli zginie nam light i gramy lightem i zarabiamy sobie przykładowo premką, arta jedzie się utopić, bo się wywala, bądź jedzie na open z tego względu, żeby zagrać następną bitwę, bo gra na tych dwóch kontach jedna osoba. W jaki sposób to jest robione? Mamy w domu pewnie drugi komputer, prawdopodobnie laptopa, stacjonarkę. Najprostszy sposób to jest po prostu na drugim kompie obok podłączyć rekruta, puszczać bitwy, gramy swoje, jak zginiemy, możemy sobie coś postrzelać tą artą, jak nie, to się wywalamy na początku bitwy, w zależności od naszych chęci, dlatego tyle jest zdarzeń takich w bitwach, że ktoś się topi, jedzie, wywala, bądź stoi cały czas z tyłu, bądź nie reaguje na komendy, właśnie ze względu na to. Ale jest jeszcze drugi sposób, bo nie każdy ma dwa komputery w domu, więc można podpiąć się przez pulpit zdalny do drugiego komputera, ale tego nie będę tłumaczył, bądź jest dużo prostszy sposób, taki jak program TeamViewer. Przykładowo, instalowany na dwóch komputerach bądź na telefonie i komputerze i można sterować drugim komputerem za pomocą telefonu. Zalogujemy się u kolegi, rodziny, brata, sąsiada, ktoś, kto jest w pracy, ktoś, kto jest w szkole. Logujemy się, puszczamy sobie bitwy.
I teraz tak, żeby zarabiać na naszym głównym koncie, nie potrzebujemy nic, żeby zdobył rekrut. Rekrut nie musi grać. Rekrut za to, że przez 100 bitew zrobi 0, nie będzie zbanowany. Można sobie spokojnie, powolutku robić program rekrutacyjny i tak go zrobimy, i tak go w końcu zrobimy, bo 2 punkty są za zwycięstwo z naszym rekrutem. A dodatkowo możemy niesamowicie zarobić. Te plus 50% do zarobków i do expa, plus powiedzmy, jeżeli mamy konto premium, następne plus 50, plus 50, plus rezerwy klanowe, plus rezerwy osobiste. Zrobi nam to niesamowity. A niedługo zbliżają się święta i można dużo, dużo więcej zarobić. Teraz po założeniu tych kont zagrałem, nie wiem, ze 100 bitew. Tu jest przykładowa jakaś tam bitewka. Nieważny jest wynik. Chodzi o to, że naszym czołgiem głównym zrobiliśmy jakiś damage. Na arcie, na drugim koncie nie zrobiliśmy nic. Na 100 bitwach nie zrobiłem nic, artylerią nie było żadnych konsekwencji. Poza tymi, że arta traciła premię za grę, ale my nic nie traciliśmy. No i widać tutaj wyraźnie, że premia rekrutacyjna działa, 12 tysięcy kredytów, połowa z tego, co niby zarobiliśmy, bo tu jest czyste konto, tam nie było żadnych bonusów, ani konta premium, ani żadnych rezerw odpalonych. No i tak samo do premii rekrutacyjnej plus 50. No jeżeli by to zsumować ze wszystkimi odpalonymi, plus 50 od podstawy, no daje nam to niesamowite wyniki, a w operacje świąteczne robić program rekrutacyjny będzie bardzo, bardzo miło. Dlatego jeżeli widzieliście w bitwie Pluton, gdzie jeden gracz się topi, wywala, bądź stoi przez całą bitwę z tyłu i nic nie robi, dajcie info, spróbuję zorganizować coś z Wargamingiem i spróbować zacząć to banować. Aczkolwiek Wargaming wie o tym, gdyż mamy tutaj taką informację, że pomimo, że sytuacje, gdzie niektórzy gracze wchodzą do bitwy nie podejmują żadnych działań, psując swoją rozgrywkę innym uczestnikom, ograniczono limit punktów do 100 dzienny. Żeby nie zrobić zbyt szybko rekrutacyjnego punktu, właśnie żeby tego programu nie zrobić zbyt szybko. A w rzeczywistości chodzi o to, żeby grać jak najdłużej, bo mamy darmowe PD i darmowe kredki. Co wy o tym myślicie? Czy zgodzicie się ze mną? Jakbyście mieli jakieś powtórki albo coś, spróbujcie mi to podesłać, postaram się coś z tym zrobić. Dziękuję bardzo i zapraszam na następny film. See ya!